Zaczekaj. Stanę na belce.
Super, dzięki. Okej.
Nie ma za co.
Dzięki. Umiesz wykorzystać swój ciężar. A to znaczy...
W porządku, niech będzie. Uznam to za komplement.
I słusznie. Nałykałem się wody. Jestem na górze. Pomogę ci wejść. Powinno się udać. Dobra, odsuń się! No i proszę.
Okej, świetnie.
Zabierzmy to stąd.
Dobra.
Okej. Zobacz. Symbol Thomasa Tew.
Więc to jego posiadłość.
Zastępca dowódcy. Pniemy się po szczeblach hierarchii.
Rany boskie.
Dotarliśmy na imprezę.
Ale chyba trochę za późno. Hej, Nate. Popatrz tu.
Kolejny symbol.
O mój Boże.
Co?
To oni. Elena to piraci, którzy założyli Libertalię. Co się tutaj stało?
Żaden ze mnie kryminolog, ale to chyba trucizna.
Najwyraźniej.
No to co to było? Jakaś samobójcza sekta bogatych piratów? Czy jak?
<laughs> Nie wydaje mi się. To nie w ich stylu.
W imieniu lorda Avery'ego zapraszam was jutro o zmierzchu do mego domu. Najwyższa pora, by porzucić czcze animozje i zjednać się pod sztandarem Boga i wolności. Podpisano Thomas Tew.
Kogo obstawiasz? Thomasa Tew czy Avery'ego? Wydaje się, że gospodarze nie posprzątali po imprezie.
No, raczej nie popisali się grzecznością.
Okej, czyli ci panowie wzniecili powszechną rebelię i zgarnęli skarb dla siebie. Załatwili kolonistów, ale potem zajęli się sobą. Obstawiam, że była tu niezła jatka. Więc Avery i Tew zaprosili ich tutaj, żeby... Jak to było?
Porzucić czcze animozje.
Porzucić czcze animozje. Avery uroczyście wznosi toast. Za Boga i wolność! Arr, ahoj i takie tam. Wszyscy biorą łynia, oprócz nich. I w jednej chwili wszystkie skarby Libertalii stają się własnością tej dwójki. Pomyśl, najwięksi piraci w dziejach świata. I wszyscy zginęli. W jednej chwili. Przy tym stole.
To niesamowite.
Tak mi przykro, ja... Przepraszam.
W porządku. Tak więc, skoro nasi gospodarze są nieobecni w domu Tew...
To odwiedźmy Avery'ego.
Tak. Chodźmy.
Hej, chodź tędy. Powoli.
Jestem za tobą.
Tylko ostrożnie. Nic mi nie jest. Trzymam się.
Spotkamy się na górze!
Hej.
Cześć. Nate?